Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o rynku drobiu, rynku jajek dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Moi drodzy, jesteśmy po Sylwestrze, po Nowym Roku. Mam nadzieję, że każdy wypoczęty, każdy już zadowolony. No i możemy zacząć mówić o sprawach dość ważnych dotyczących rynku drobiu, jak to się obecnie przedstawia. Więc pierwsza, słuchajcie, taka najważniejsza rzecz, jak to wygląda, mogę Wam powiedzieć już rozmawiając ostatnimi czasy, jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pod koniec z hodowcami, z producentami, że po prostu te ceny na pewno nie spadną. Więc pierwsza rzecz najważniejsza, nie łudźmy się, że ceny spadną. Dla klientów, że ceny jajek spadną, drodzy klienci, że ceny drobiu spadną, ceny mięsa, a dla producentów nie łudźmy się, że koszty produkcji nam się zmniejszą. Raczej nam się, słuchajcie, nie zmniejszą. Jeżeli na przykład koszty stałe w fabrykach podniosą, no to wiadomo, że koszty zbóż czy innych komponentów również podniosą i finalnie produkt, którym jest na przykład właśnie jajko, również pójdzie w górę i konsument zapłaci za to najwięcej. To też nie jest tak, tak jak Wam mówiłem, że producent na tym zarobi, tylko po prostu musi podwyższyć tą cenę o cenę kosztów. To jest taka, to jest taki temat dość istotny właśnie dotyczący tego, czy to się zmieni, czy nie, bo wiem, że dużo ludzi się łudzi, że może te ceny spadną, czy nie spadną. Mogę Wam od razu powiedzieć, że te ceny najprawdopodobniej po prostu nie spadną. To znaczy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No wiadomo, że są różne sytuacje życiowe, losowe, różne się rzeczy mogą na świecie wydarzyć, ale raczej bym nie liczył na to, że to spadnie. Kolejna rzecz to to, o czym już Wam mówiłem pięć razy, o tym wacie i innych ulgach, które mamy obecnie na przede wszystkim paliwo. Paliwo mamy we wszystkim, w chlebie, w mące, w mleku, w każdych produktach tak naprawdę, nie tylko spożywczych, ponieważ ten towar trzeba dowieść, więc po prostu trzeba to wliczyć w koszt. Jeżeli te ulgi odejdą, za paliwo będziemy płacić więcej, jako przedsiębiorcy będziemy płacić więcej, to również nasze produkty pójdą w górę. Nie wiem obecnie, co będzie z kosztami stałymi, ponieważ jest to polityka rządu, też nie wiemy, co oni zrobią, czy będą podwyższać, czy nie będą, czy może obniżyć, raczej bym nie liczył, że coś się zmieni. Jak się dalej będzie kształtowała inflacja? Moim zdaniem dalej to wszystko będzie skakało w górę, może nie tak diametralnie jak teraz, ale to wszystko raczej trzeba się nastawiać, że pójdzie w górę, niestety. Co ja polecam zrobić? Przede wszystkim, moi drodzy, w miarę możliwości, jeżeli macie gdzie kumulować, gdzie macie magazynować, kupujcie zboże, kupujcie paszę, czy warzywa, czy to, czym karmicie kury, jak macie gdzie przechowywać, żeby wam się to tylko nie popsuło oczywiście, to to kupujcie. Jeżeli chodzi o kury, słuchajcie, dzisiaj jakiś jest taki wyjątkowy dzień, nagrywam to pierwszego stycznia, że mamy temperaturę jadąc autem, teraz patrzę, szesnaście stopni. Trochę się zdziwiłem, może źle działa ten termometr, ale wszedłem sobie do internetu, sprawdziłem temperaturę. Temperatura taka sama. Jesteśmy w województwie, słuchajcie, mazowieckim. Mamy taką temperaturę, jestem w szoku, pierwszego stycznia. No kiedyś te mrozy będą musiały przyjść. Dlatego co do zakupu kur, bo też mnie pytacie, czy teraz kupować, ja bym się wstrzymał, tak wiecie dlaczego, to już mówiłem tyle razy, że nie wiecie, w jakich warunkach wcześniej były kury, też nie każdy ma dobre warunki, żeby te kury trzymać, poczekałbym, natomiast pod względem cenowym kupowałbym teraz. Kupowałbym teraz, moi drodzy, bo po pierwsze nie ma aż takiego popytu, a po drugie zobaczycie, co się stanie na wiosnę, a też do końca nie wiemy, co się stanie na wiosnę. Jeżeli te ceny wszystkie tak wywindują w górę, to ceny kur też się podniosą, więc automatycznie wtedy musimy podnieść cenę jajka, albo nam się marże, marże nam pospadają na produktach, a jak nam marże pospadają, no to nam się to coraz mniej będzie opłacać. Jeżeli ktoś ma oczywiście pięć, dziesięć, dwadzieścia kurek tylko dla siebie czy dla znajomych, to tych kosztów nie liczy, ale jeżeli ktoś faktycznie patrzy na koszty, no jest to różnica. Dosłownie, słuchajcie, nawet złotóweczka na takiej kurze, jeżeli za kurę płaciliście piętnaście, teraz płacicie szesnaście albo trzydzieści, płacicie trzydzieści jeden, a ktoś kupuje trzydzieści kur, trzydzieści tysięcy kur, bo musi zatowarować kurnik, musi go zagospodarować, e, zapełnić, no to wierzcie mi, zobaczcie, jakie to są już pieniądze. I to wszystko później trzeba sobie albo jakoś odbić, zrekompensować właśnie w tym produkcie finalnym, więc no siłą rzeczy te ceny wzrosną. No i zobaczymy. Dużo zboża teraz obecnie jeszcze idzie właśnie z Ukrainy. W Polsce też mówiono, żeby tutaj zboże kumulować, kumulować. Teraz nie ma gdzie tego zboża sprzedać albo sprzedaje się je za śmieszne pieniądze. To nie są moje słowa, tylko słowa rolników, ludzi, którzy faktycznie mają te stany. Ja to widziałem i tak to wygląda. Więc no tutaj nie ma się co łudzić, że to rolnictwo przynajmniej takie małe, no nie ma się za dobrze. Oczywiście ktoś powie, jak ci się nie podoba, jak nie chcesz uprawiać, to, to zamknij. No tak, tylko że jeżeli ktoś to robił przez trzydzieści lat, słuchajcie, no to wątpię, że on teraz pójdzie na etat, chociaż no jak będzie musiał, to pójdzie. Co dalej? Bardzo ważna rzecz jeszcze dotycząca jajek, moi drodzy, bo tutaj pytaliście mnie, jak to obecnie wygląda na rynku. No cena jajek się nie zmieniła, cena jajek tak naprawdę zmieniła się w grudniu, w pierwszym tygodniu. Cena jajek podskoczyła do góry, jeżeli chodzi o hurt, to tam dwa czy trzy grosze na klatce, na M C, na L C podskoczyło do góry, natomiast obecnie ta cena nie podskoczyła. Zobaczymy, co będzie w styczniu, chociaż rozmawiając z producentami, jeżeli się tutaj nic nie zmieni pod względem kosztowym, to raczej tych cen podwyższać teraz nie będą. Ceny są i tak bardzo wysokie i słuchajcie, sami, sami producenci to mówią, że ceny są naprawdę wysokie. To też nie jest tak, że ten producent na tym zarabia, tylko po prostu dokłada sobie to, co by zrekompensował w momencie, kiedy, no powiedzmy, właśnie te koszty mu się nakładają, więc tutaj e, tak bym do tego podszedł. E, co bardzo ważne, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten rynek, zaczęła nam się ptasia grypa, to też warto o tym powiedzieć. Zaczęła nam się ptasia grypa, nie wiemy, jak to się rozwinie. Teraz słyszałem, że już jakieś kurniki tutaj w Mazowieckim się pozamykały.
e, właśnie przez tą ptasią grypę, co oznacza, że mamy mniej trochę kur. Jeżeli mamy mniej kur, pytanie, jakie kurniki się pozamykały. Czy kurniki, które odpowiadają za wylęgarnię, czy kurniki, które odpowiadają za kurynioski. Jeżeli tak, to cena jajek może pójść w górę, bo na przykład tych jajek będzie mniej na rynku. Tak samo z kurami. Więc wiecie, no to jest tylko gospodarka, nie wiemy, jak to się rozwinie. Dwa, trzy kurniki, ktoś powie niedużo. Może i niedużo, ale na dany rejon to jest dużo, bo to na przykład jest x kurczaków, które są wypuszczane raz w tygodniu czy raz w miesiącu sprzedawane, więc no wiecie, no jeżeli to idzie na rynek zagraniczny, może my ogólnie tak tego nie odczujemy, ale jeżeli to idzie na rynek polski, e, ktoś nie będzie mógł kupić kur, będzie musiał kupować z zagranicy, jego koszty wzrosną, wiecie, no tu są po prostu, jest bardzo dużo różnych kalkulacji, ale warto sobie z tego zdawać sprawę, jak to wszystko e, działa. Myślę, że dla takich małych producentów, słuchajcie, dla takich małych ludzi, e, małych ludzi, małych, małych pod względem tego, że no nie mamy jakiegoś tutaj ba- bardzo dużego zaplecza związanego z z drobiem, nie mamy wielkich kurników, wielkich inwestycji, to bym się nie przejmował. Wiem, że dużo ludzi, słuchajcie, pobrało kredyty jeszcze w tych niepewnych czasach, w dwa tysiące dziewiętnastym roku powiedzmy, pobrało kredyty właśnie e, głównie po to, żeby wybudować kurniki, poinwestowało. E, plus jest taki, słuchajcie, że jajko jest takim produktem, które nigdy nam nie zginie raczej. Ludzie będą siłą rzeczy kupować to jajko, czy ono będzie kosztowało złotówkę, czy pięć złotych za sztukę. Ktoś powie, nie, ja bym takiego nie kupił. No ale jeżeli nie będzie za niższą cenę, to i tak kupisz. Prędzej czy później musisz kupić, bo gdzieś to jajko musisz kupić. Może nie kupisz jajek pięćdziesiąt, ale kupisz dziesięć. No i tak jest z każdym produktem. Oczywiście też, wiecie, producentowi nie zależy na tym, on chce sprzedać jak najwięcej. Wiadomo, że najlepiej by było za, za jak najwyższą cenę, ale jest cena, której nie przeskoczy i jemu też nie zależy, słuchajcie, wierzcie mi, żeby jakoś bardzo te ceny aż tak podwyższać i ten klient ma nie wrócić. Lepiej, żeby ten klient kupił powiedzmy siedem razy po trzydzieści jajek, powiedzmy, to taki przykład daję, może bardzo marginalny, ale żeby wrócił do niego i kupił siedem razy, niż ma kupić raz za jakąś tam kwotę i się naciąć, oszukać czy coś. No mówię, raczej, raczej producentom, nawet takich, takim małym, na tym w ogóle raczej no nie, nie zależy moim zdaniem. No i cóż, zobaczymy, jak to się będzie kształtowało teraz. Mamy pierwszego stycznia, myślę, że pod koniec tego miesiąca, czy, czy już może w lutym też nagram taki odcinek. Zobaczymy, jak to się wszystko zmieniło, czy to się poprawiło, czy się nie poprawiło. Miejmy nadzieję, że to się poprawi, bo jak na razie wygląda to tak, że po prostu no, nie jest zapewnie, też dużo ludzi nie inwestuje, słuchajcie, bo po prostu no, sytuacja jest niepewna, nie wiemy, co się da, jak to się dalej potoczy. Plus jest taki, że mówię, to jest produkt spożywczy, więc jakoś to tam idzie. No ale nie wiemy, jak się te koszty będą kształtować. Wiem, że teraz niektóre te kurniki, które wcześniej były zamknięte, związane z wylęgarnią, bo trzeba było to, słuchajcie, ogrzewać i tak dalej, wysokie koszty stałe, producentom się nie opłacało, teraz się pootwierały, więc to też będzie może miało jakiś wpływ. No ale to wszystko to się e, okaże e, później. E, no i zobaczymy, co z tą ptasią grypą, jak to wszystko się rozwinie, także obserwujemy na e, bieżąco. Moi drodzy, trzymajcie się, no i do zobaczenia w e, kolejnym odcinku. Cześć.